The Voice of Poland. Jako dziecko była w programie z chorym na raka bratem, dziś wróciła sama. W TVP polały się łzy. Podczas ostatnich przesłuchań w ciemno jedna z uczestniczek The Voice of Poland zupełnie oczarowała jurorów. Po występie opowiedziała im osobistą historię. W studio polały się łzy. Kilka lat temu próbowała swoich sił w programie u boku kochającego brata. Ostatnie przesłuchania w ciemno w The Voice of Poland. To już ostatni moment na stworzenie przez gwiazdorskich jurorów swoich drużyn. Walka o każdego utalentowanego uczestnika jest zacięta. Bohaterowie The Voice of Poland zaskakują głosami i ponadprzeciętnymi historiami. W sobotni wieczór przed Justyną Steczkowską, Lanberry, Tomsonem i Baronem oraz Markiem Piekarczykiem zaprezentuje się Zuzia Janik. Widzowie The Voice of Poland mogą kojarzyć zdolną 17-latkę. Widzowie TVP znają wokalistkę z hitu stacji. Zuzia Janik miała szansę zaprezentować swoje możliwości w telewizji 6 lat temu, kiedy to jako 11-latka wzięła udział w programie The Voice Kids. Wtedy to w studiu towarzyszyła jej rodzina. Utwór Unconditionally zadedykowała starszemu bratu, a występem podbiła serca jurorów. Edyta Górniak, Dawid Kwiatkowski, a także Tomson i Baron odwrócili się dla zdolnej 11-latki. Dziś ponownie stanie na scenie The Voice. Niestety tym razem nie będzie towarzyszył jej brat. W The Voice of Poland polały się łzy. 17-latka tym razem także zadedykowała swój występ starszemu bratu, Kamilowi. Utwór Sana Nic dwa razy oczarował jurorów, którzy w pełnym składzie odwrócili się do uczestniczki. Po wykonaniu piosenki podzieliła się z nimi smutną historią. Okazuje się, że Zuzia Janik straciła brata w wyniku choroby nowotworowej. Mój brat był tu jeszcze ze mną 6 lat temu, ale zmarł na raka. Bohaterka The Voice of Poland zalała się na scenie łzami, a na jej widok nie mogli pozostać obojętni jurorzy. Oni także dali się ponieść emocjom oraz przytulili zasmuconą nastolatkę. Jej dalsze losy poznamy w sobotę o godzinie 20 w TVP2. Wtedy dowiemy się także, do którego trenera zdecyduje się dołączyć 17 lat.